Witam bardzo serdecznie. Dostałem pytanie odnośnie dwóch kobiet. Jedna z nich ma bardzo duże powodzenie wśród mężczyzn, a druga wręcz odwrotnie. I pytanie brzmi, dlaczego ta druga nie może sobie znaleźć partnera, dlaczego nie widzą jej mężczyźni. Tak więc zobaczymy, jakie karty reprezentują te kobiety. Zobaczymy, co nam powiedzą karty na ten temat. Pierwsza kobieta to As mieczy, a drugą kobietę reprezentuje karta, już zobaczymy, piątka monet. As mieczy reprezentuje znalezienie odpowiedzi, nowe spojrzenie, odkrycia. Tak więc można powiedzieć, że ta kobieta w swoim scenariuszu życia ma znajdować i szukać nowych doświadczeń, ma odkrywać i w tym przypadku jest to związane z mężczyznami. A druga kobieta, karta reprezentująca drugą kobietę to piątka monet, która mówi o rozczarowaniach, stratach i nieszczęściach. Zobaczymy, czego te karty dotyczą. Czy całego życia, czy tylko jakiegoś fragmentu. Chodzi tutaj o związki. Czy jest to karmiczne? Dobrze, czyli wiemy, że te kobiety mają taką karmę. Jeżeli chodzi o pierwszą kobietę, no to nie ma tutaj żadnych problemów. Ona po prostu ma taki los i korzysta z niego. Natomiast trzeba się spytać, dlaczego ta druga nie może znaleźć partnera i dlaczego właśnie ma taki los. Czym to jest spowodowane? Zobaczymy, co nam powie Wyższy Ja na ten temat.
Pierwsze to było służenie, drugie słowo to cel. Czyli celem tej drugiej kobiety jest służenie i pomaganie innym. Nie ma myśleć o sobie. Kiedy będzie miała partnera, będzie myślała przede wszystkim o sobie, o tym związku. Przez to pogubi się i nie wejdzie na swoją drogę. Zbłądzi ze swojej drogi życiowej. Dobrze, to w takim razie zobaczmy, co ma zrobić, żeby mieć tego partnera. Co powinna zmienić w swoim życiu. Na początek powinna zaakceptować siebie, zaakceptować swój los. To jest podstawa. Następną rzecz, którą chce nam powiedzieć wyższy, to jest też akceptacja oraz zaakceptować swoje umiejętności. Czyli krótko mówiąc, powinna się pogodzić ze swoim losem. Tak więc zobaczmy, co nam powiedzą karty, kiedy ona zaakceptuje swój los, kiedy się z nim pogodzi. Trzeba pamiętać o tym, że każdy z nas wybiera swoją drogę przed narodzinami i nie ma sensu walczyć z tą drogą, ponieważ nie wygramy. Nie będziemy w pełni szczęśliwi, kiedy będziemy walczyć z przeznaczeniem. Tak więc tutaj mamy dwie karty. Magika i szóstkę kielichów. Magik mówi o wykorzystywaniu swoich umiejętności, o wiedzy tajemnej, a szóstka kielichów. Magik mówi o wykorzystywaniu swoich umiejętności, o wiedzy tajemnej, a szóstka kielichów dotyczy myśli o przyszłości, o jakichś marzeniach. Czyli jest to karta skierowana głównie na przyszłość. Miłość. Zobaczymy, co nam powie. Wskazuje na plus, czyli więcej miłości potrzebuje. Do kogo? Czy to jest miłość do siebie? Powinna więcej miłości dawać innym. Czyli, że jak będzie w związku, ta miłość będzie skierowana przede wszystkim dla siebie.
Tak więc pierw powinna się nauczyć dawać z czystego serca. Zobaczymy, na ile procent teraz daje innym. Teraz oddaje 50%, a powinna oddawać 80%. Z 85% powinna oddawać innym. Dobrze, to zapytamy się teraz, co będzie, jak pogodzi się ze swoją drogą i będzie oddawać siebie innym tyle, ile powinna. Czy znajdzie tego partnera, czy wtedy się ten partner będzie mógł pojawić. Potasujemy dobrze karty. Arcykapłan, gwiazda. A może tak zrobimy. I ostatnia karta. Głupiec. Z tych kart wynika, że kiedy osiągnie wewnętrzny spokój, będzie działać zgodnie ze swoim sumieniem, ze swoją drogą życiową, osiągnie wewnętrzny spokój, o tym mówi karta arcykapłana. I to jej przyniesie dużo szczęścia, rozkwit, porządek, a karta głupca mówi, że to będzie początek tego wszystkiego, że dopiero wtedy będzie mogła doświadczyć w pełni szczęścia, kiedy wejdzie na swoją drogę życiową, <clears throat> kiedy ją zaakceptuje w pełni. Obecnie trochę się miota i chce dostać coś, czego jeszcze nie może mieć, ponieważ nie jest na swojej drodze życiowej. Zobaczymy, czy coś jeszcze jest. Czyli to wszystko, co powinna wiedzieć, żeby znaleźć swojego partnera. Wejść na swoją drogę życiową, w pełni się jej poświęcić, a wtedy ten partner będzie mógł się pojawić. Możliwe, że on będzie robił to samo, co ona. Będzie jej w tym pomagał, wspierał i dobrze się dopasują. Na razie ich drogi są rozłączone, ponieważ ona nie chce w pełni zaakceptować swojej drogi życiowej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.